Szczęść Boże, ks Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest prezes pełniący obowiązki prezesa Pekao S.A., pan Leszek Skiba. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie.
Panie prezesie, bardzo się cieszymy, bo rzadko mamy o biznesie, mówimy o wartościach, o różnych innych rzeczach, też o polityce, ale właśnie teraz chcielibyśmy porozmawiać o biznesie, tym bardziej w dobie pandemii wiemy, że to są ważne rzeczy. O ile pamiętam, kiedyś Pekao S.A., znany bank z tak zwanym żubrem, został przejęty przez Włochów. Oczywiście poprzednia ekipa sprzedała i ponownie został w czasie obecnej ekipy politycznej przyjęty. Jakie znaczenie ma dla gospodarki polskiej przyjęcie Pekao S.A.? Bo to jest, jak rozumiem, drugi bank co do wielkości w Polsce.
Tak, bank PKO jest drugim bankiem co do wielkości. Jest bankiem, w którym własność jest rozdrobniona, ale ten dominujący podmiot to jest PZU i PFR, czyli dwa podmioty, w których jest istotny udział Skarbu Państwa, więc pośrednio rzeczywiście jest tak, że ten udział Skarbu Państwa jest widoczny i z tego punktu widzenia
Ale jest przeważający, czy
32% to jest udział Skarbu Państwa, ale jest to na tyle dużo, że ten, czy pośredni udział Skarbu Państwa przez PZU i PFR, ale jest to na tyle dużo, żeby mieć istotny wpływ.
decydować o pewnych ważnych strategiach?
Tak, tak. I w tym sensie to jest rzeczywiście jest istotne, że perspektywa naszego banku jako PKO jest w tym sensie krajowa, można powiedzieć polska, że te najważniejsze decyzje zapadają tutaj. I oczywiście mamy też banki zagraniczne, które jak zawsze w każdym kraju są obecne. I to decyzja o odkupie, o odzyskaniu, można powiedzieć, tutaj w lokalne polskie ręce Pekao S.A. wynikał, jak rozumiem, z faktu, i tak możemy tym się pochwalić, właśnie, żeby te decyzje, które dotyczą kredytowania przedsiębiorstw, zapadały tutaj w Polsce. I w Polsce najważniejsze, bo zdarza się tak, że te najważniejsze, krytyczne, można powiedzieć, takie istotne decyzje w przypadku, gdy bank jest w posiadaniu podmiotu zagranicznego, no to wtedy te decyzje podejmowane są przez tak zwaną właściciela matkę.
O, no właśnie, tak.
Oczywiście w zależności od skali, no i co tak naprawdę też ma różne konsekwencje.
Czyli rozumiem, że to też ma przełożenie na gospodarkę, dlatego, bo Państwo decydujecie o kredytach. Jeżeli chce się gospodarka rozwijać, to często potrzebuje kredytów, pieniędzy. Panie prezesie, chciałbym się zapytać, jakie podmioty, duże podmioty gospodarcze korzystają z Państwa banku? Czy bardziej pochodzenia obcego, czy z kapitałem polskim? Jak to wygląda proporcjonalnie?
W naszym banku są zarówno te krajowe, jak i zagraniczne. Mamy bardzo duży udział, jeśli chodzi o te przedsiębiorstwa, no, te, można powiedzieć, strategiczne, czyli o takim rozmiarze miliardowym już. Często to są spółki Skarbu Państwa, z którymi współpracujemy. Mamy wielu klientów, których wspieramy. Chociażby od niedawno to mówił o tym Orlen, wyemitował obligacje, które myśmy pomagali im właśnie w tej emisji w taki sposób, żeby sfinansować potrzebne Orlenowi inwestycje. Są też oczywiście inne spółki Skarbu Państwa, ale też staramy się wspierać wszystkie podmioty, które są w Polsce obecne. Średnie, małe, mikrofirmy, szczególnie te mikrofirmy tutaj polskich przedsiębiorców, którzy na co dzień zmagają się ze swoimi przeciwnościami. I to jest różnie. Oczywiście mamy też firmy zagraniczne, ale generalnie w związku z tym, że mamy całkiem solidną liczbę mikrofirm, to tak naprawdę większość przedsiębiorstw to oczywiście to są lokalne polskie firmy.
Panie prezesie, proszę powiedzieć, jakie znaczenie ma wchodzenie z kapitałem spółek różnych zachodnich spoza Polski na teren Polski, inwestowanie w Polskę? O czym to świadczy? Czy o zaufaniu, czy o bezpieczeństwie?
Różnie jest. Znaczy te motywacje są różne. Oczywiście jest tak, że Polska jest krajem, który się dobrze rozwija. Widzimy, że Polska ma, pomimo oczywiście tego poziomu w dochodzie na mieszkańca, jednak poziom bezrobocia chociażby aktualnie jest drugi najmniejszy w całej Unii Europejskiej, czyli jakby tutaj ten rynek pracy jest solidny, co pokazuje tak naprawdę, że polskie firmy się rozwijają. Zagraniczne firmy przychodzą tu szukając z różnych powodów. Często, i z tego możemy być zadowoleni, szukają specjalistów, bo Polacy są dobrze wykwalifikowani, wykształceni. Jest inwestowanie, szczególnie w zakresie firm też nowoczesnych. Coraz więcej jest takich okazji. Oczywiście te miejsca pracy tutaj się pojawiają. Polskie firmy też muszą konkurować z nimi. I oczywiście były bardziej w latach 90. takie próby przejęć, żeby zamykać te miejsca pracy w Polsce i przenosić później do siebie. Myślę, że dzisiaj z perspektywy czasu widać, że jeżeli ktoś teraz w Polsce inwestuje, to raczej szuka przede wszystkim właśnie wykwalifikowanych specjalistów. I te inwestycje dzisiejsze, w przeciwieństwie do tych lat 90., to są te, które opierają się na inżynierach, na nowoczesnych, na osobach, które są, można powiedzieć, w Europie trudno dostępne. Polska ma świetnych pracowników po tych uczelniach technicznych, szczególnie widzimy wykwalifikowane osoby i dzisiaj te inwestycje przynoszą miejsca pracy, chociaż rzeczywiście dobrze by było, gdyby też polskie firmy własnościowo One też sobie dobrze radzą i ten efekt lat 90., który widzieliśmy, kiedy te miejsca pracy, jakby te firmy, prywatyzacja często kończyła się zamknięciem, no to miejsc pracy, no to już na szczęście jest zamknięta karta, myślę.
Panie prezesie, czy dla indywidualnych osób lokowanie w banku jest bezpieczne w dzisiejszej pandemii, w tej sytuacji bardzo trudnej? Czy to jest dobrze inwestować, powiedzmy, fundusze w banku, czy to jest bezpieczne, jak to wygląda z strony, powiedzmy, pana jako bankowca?
Każda osoba, która złoży pieniądze w banku, ma ochronę depozytów i to jest oczywiście w pierwszym kroku Bankowy Fundusz Gwarancyjny, a później, jeżeli byłby jakiś kłopot ze środkami, to jest państwo, czyli budżet państwa, czyli do 100 tysięcy euro, czyli to jest ponad 400 tysięcy złotych, to każde środki w banku, w skoku są bezpieczne i w tym sensie
Są bezpieczne. Bo rozumiem, że jest to ten tak zwany KNF, który tutaj jest gwarantem.
tak, KNF i Bankowy Fundusz Gwarancyjny, który gwarantuje te wszystkie środki w bankach, czyli mamy pewność i warto rzeczywiście bankom zaufać w takim znaczeniu, kiedy ten poziom jest do 400 tysięcy złotych. No, wartość już to już duży, wysoki poziom, pokazuje tak naprawdę, że trzeba mieć bardzo dużo pieniędzy, żeby już zaczynać się zastanawiać, jak rozdzielić te środki między kilka banków, bo to 100 tysięcy jest istotne. Chociaż rzeczywiście my staramy się i mamy takich klientów, którzy mają dużo większe kwoty i to są często osoby które bardzo zamożne, które wspieramy swoim wsparciem, swoją kompetencjami, jeśli chodzi o inwestowanie, ale generalnie w Polsce sektor bankowy, i to widzimy, co był ostatni przypadek Idea Banku, który został uchroniony przed upadłością, ale generalnie sektor bankowy w Polsce jest stabilny, bezpieczny i tutaj nie ma żadnych problemów.
Bezpieczne.
Jest wysoki poziom kapitałów własnych, taki, który gwarantują, że bank pierwszej ligi potrafi ochronić środki swoich klientów. No i takich turbulencji jak ta Idea, też zakończona z pełnym sukcesem, bo żadne środki w sensie depozytów nie zostały tutaj utracone, jest pełne zabezpieczenie, bo to jest warto, żeby takie działania podejmować, bo najważniejsze jest bezpieczeństwo właśnie osób, które ciężko pracując właśnie lokują, pozostawiają te pieniądze, wynik ciężkiej pracy właśnie w bankach.
Proszę powiedzieć, jak pandemia przekłada się na kondycję banku?
Pandemia jest takim czasem, w którym mamy bardzo dużo, widzimy całkiem spory spadek popytu na kredyt. To oczywiście powoduje, że banki zarabiają mniej. Widzimy, że całkiem sporo firm mimo wszystko dobrze sobie radzi i to jest ciężki okres, bo widzimy zamknięte restauracje, te miejsca pracy, które są tam, no, niestety zostały ograniczone. Też miejsca takie, turystyka, jakieś hoteliki, hotele, właśnie tak, agroturystyka, no te firmy mają się gorzej i ci klienci, można powiedzieć, też zwracają uwagę bankom na to, że nie zawsze tutaj jest ewidentny spadek popytu na inwestycje, decyzja o tym, żeby oszczędzać środki, przeczekać i czekać na lepszy moment. Ale z perspektywy takiej, porównując to, co się dzieje w Polsce, w innych krajach, widać, że tak naprawdę Polska lepiej przechodzi niż kraje typu Hiszpania, Włochy.
Inne kraje.
Oczywiście są te sektory najbardziej dotknięte, które teraz jeszcze dodatkowo mają dostać te pieniądze z tak zwanej tarczy, czyli pieniądze, które mają im pomóc przed takim trudnym momentem właśnie decyzji zwalniania ludzi, płacenia za rachunki, no to to jest konieczne i w tym sensie to jest dobra decyzja, żeby pomóc obronić polskie firmy przed właśnie przed bankructwem.
Bankructwo.
Ale generalnie banki to oczywiście nie ma, jakby na pewno mają się dużo lepiej niż wiele firm, które stoją przed trudnościami. Banki mają spadek zysków około 40%, co wynika przede wszystkim właśnie z faktu, że niższe stopy procentowe, co negatywnie wpływa, mniejszy popyt na kredyt. Myślę, że to jednak jest przejściowe i po pandemii gospodarka pójdzie do góry.
Wróci do normalności.
Tak.
Panie prezesie, proszę powiedzieć widzom, którzy indywidualnym, którzy biorą kredyty w różnych parabankach, czy to jest bezpieczne? Bo to jest bardzo proste nieraz wziąć kredyt i czasami wiemy, że nieraz ludzie plajtują, bo duże odsetki płacą i tak dalej. Jak to wygląda z pańskiej strony jako bankowca?
To, o czym warto pamiętać, to to, że jest ustawa o lichwie, która mówi, jakie są ograniczenia wysokości poziomu oprocentowania. I te instytucje, które podlegają KNF-owi, czyli właśnie banki, skoki, to są instytucje, które w gruncie rzeczy muszą respektować wszystkie zasady, które można później oczywiście pozwać, jeżeli coś do sądu, jeżeli jest coś nie tak. I w tym sensie klient jest chroniony. W instytucjach, można powiedzieć, które są parabankami, rzeczywiście to jest już dużo trudniej, bo tutaj mamy do czynienia z taką nie do końca przejrzystą działalnością i często te zapisy tych umów są ryzykowne. W tym sensie słyszeliśmy o przypadkach takich, że ktoś wziął małą sumę, a potrafił stracić całe mieszkanie albo jakieś umowy, które...
I nieraz było tak, że sędziowie by powiedzmy nie bronili tych ludzi, tylko raczej tych oszustów.
Tak, i to jest w tym sensie widzimy takie przypadki, osoby starsze, które nie w pełni świadomie podpisywały umowy, które właściwie w swojej treści oznaczało właśnie utratę majątku. To jest ryzykowne. W takim znaczeniu oczywiście są osoby, które stają się, które można powiedzieć znajdują się w trudnej sytuacji, ale myślę, że zawsze jest jakaś taka droga, żeby Albo jest coś takiego jak upadłość konsumencka, jeżeli ktoś już kompletnie, można powiedzieć, nie jest w stanie poradzić sobie, jakaś forma porozumienia, ugody z instytucjami finansowymi typu banki właśnie, żeby zawrzeć tam porozumienie, jeżeli ten poziom jest zadłużenie za wysoki, bo jak rozumiem i to wiemy, parabanki żerują na sytuacji osób, które już są zadłużone wysoko. Często spotyka się, są na tyle wysoko zadłużone, że banki nie chcą udzielić kredytu, bo tutaj jest kłopot z tym, że właściwie prawie cała pensja już idzie na spłatę. No i wtedy jedynym miejscem, które te takie osoby mogą dostać kredyt, to są parabanki. Oczywiście należy, no pierwsza rada taka może być banalna, jest, należy mieć świadomość konsekwencji takiego nadmiernego zadłużania się i tutaj banki też powinny chronić, jakby też odpowiedzialnie postępować, żeby nie doprowadzić do takiej sytuacji, że ktoś jest nadmiernie zadłużony i ma z tym kłopot. A jeżeli już jest, no to taka sytuacja też powodów losowych, rodzinnych, życiowych, no to jest konieczność takiego podejścia, żeby pozwolić wyjść z danej sytuacji. Też jest oczywiście instytucja upadłości konsumenckiej, ale rzeczywiście to są sytuacje trudne, w tym sensie takie trudne, które nie ma jednoznacznej odpowiedzi, co zrobić w danej sytuacji. Nie warto, myślę, pomimo tej trudnej sytuacji dać się jeszcze wpaść w kolejną pułapkę, jaką jest parabank.
Czy jest pan optymistą, panie prezesie, jeśli chodzi o ten rok rozpoczynający się, bo wiemy, że tamten był trudny, pandemia to były trudne sytuacje. Czy jest pan optymistą w sprawie rozwoju gospodarczego w Polsce?
Tak, to czyli absolutnie to, co widzimy, to jest to, że Polacy, polskie firmy całkiem dobrze pomimo wszystkich turbulencji przechodzą i to jest naprawdę ciężki moment, ta pandemia. Warto jednak spojrzeć na to jako pewna sytuacja, która przejdzie, w tym sensie w pewnym momencie się zakończy. Przechodzimy na szczęście w sensie gospodarczym nie najgorzej w takim znaczeniu, że to jest właśnie te drugie najniższe bezrobocie. Firm bankrutujących w Polsce na szczęście nie ma tak dużo. Widzimy na kontach, firmy mają całkiem dużo środków i przechodzą, że tak powiem, potrafią przezimować z tymi pieniędzmi, które potrzebują, być może będą je wydawać na inwestycje później, ale na szczęście jest to czas, którym można powiedzieć, pozwala na przetrwanie. I myślę, że to jest też warto spojrzeć na okazję. Są kraje, które dużo bardziej doświadczyły. Na pewno taki sposób myślenia o gospodarce globalnej, że wszystko można produkować gdziekolwiek, już po pandemii się zakończy, co będzie z korzyścią dla polskiej gospodarki, bo to też może zwiększyć właśnie współzależność i atrakcyjność Polski jako miejsca, w którym część Tak jak można sobie wyobrazić, samochody czy bardziej skomplikowane urządzenia powstają w taki sposób, że poszczególne części powstają w różnych krajach i taka moda na to, żeby przesuwać produkcję istotnych części gdzieś do Azji, do Chin i to nie ma efektu, nie ma żadnych ryzyk, no to pandemia pokazuje chociażby w przypadku produkcji samochodowej, że te ryzyka są poważne, co oznacza tak naprawdę, że te powiązania handlowe mogą się zwiększyć i atrakcyjność takich krajów jak Polska wzrośnie, bo wtedy tutaj to widzimy już, tak, są takie głosy, lepiej w Polsce kupić tutaj części do samochodów i jakichś urządzeń, niż właśnie bazować na jakichś porozumieniach handlowych z firmami w Chinach. I to widzimy, znaczy Polska, Czechy, Słowacja, Węgry to jest ten region, który na pewno skorzysta po pandemii, że ta geograficzna bliskość, pewność, rzetelność Polaków jako właśnie specjalistów jest tym, co będzie docenione. Więc myślę, że pomimo wszystkich turbulencji Polska z pandemii skorzysta, taka moda na Azję pewnie oczywiście jest istotna, warto oczywiście zawsze współpracować, ale taka jakby brak perspektywy, że są ryzyka geograficzne, no to myślę, że to jest taki znak, który będziemy obserwować.
Czyli kończąc, dajemy nadzieję dla obywateli, że Polska będzie się rozwijać i to będzie się przekładać między innymi na portfel każdego człowieka, który również inwestuje w państwie banku. Drodzy Państwo, moim Państwa gościem był pan Leszek Skiba, pełniący obowiązki prezesa Pekao S.A. Dziękuję za udział w audycji.
Dziękuję bardzo.